Totem, czyli reprezentujący moc przodków symbol lub byt duchowy, który powiązany jest z daną grupą społeczną, na przykład rodziną, plemieniem, klanem. Może on przedstawiać między innymi zwierzę. I właśnie tworzeniem zwierzęcych totemów z gliny zajęli się uczestnicy warsztatów z cyklu Sobota w Muzeum.
Sam koncept tych warsztatów jest związany z wystawą Ruch Tektoniczny, który jest obecnie prezentowany o architekturze Świętokrzyskiego. I tak naprawdę sama wystawa wykorzystuje trochę motyw tetrapoda, który jest naszym przodkiem. Stąd udało mi się przemycić też pomysł na robienie warsztatów ceramicznych.
Zajęcia, które zorganizowano w Pałacu Wielopolskich w Częstocicach, połączyły pokolenia, bo wzięli w nich udział zarówno dzieci, jak i seniorzy. Kreatywności im nie brakowało, choć dla niektórych była to pierwsza styczność z ceramiką.
Nie miałam okazji robić osobiście nic z gliny, a jestem rękodzielnikiem i bardzo chętnie zapoznam się z tą dziedziną i zobaczę, co mi się uda dzisiaj zrobić.
I jakie jest pierwsze wrażenie?
No, bardzo fajne. Atmosfera jest bardzo fajna, panie są profesjonalne, no i glina też jest bardzo wdzięcznym jednak materiałem do plastycznym po prostu, żeby coś z niej zrobić.
Praca z gliną pełni funkcję terapeutyczną i ma wiele innych zalet. Wyrabianie, wałkowanie i wyciskanie jej rozwija sprawność manualną, doskonali koordynację wzrokowo-ruchową, uczy wyrażać emocje, ćwiczy koncentrację i planowanie przestrzenne.
To jest bardzo przyjemne zajęcie i jest bardzo duży wachlarz tego, co można zrobić z ceramiką. Jest mnóstwo technik i ceramicy właściwie specjalizują się tylko w jakiejś wąskiej, wąskim wykrawku tego, co można zrobić z gliny, z porcelany, z kamionki.
Uczestnicy Soboty w Muzeum swoją pracę zakończyli i teraz czekają. Zanim figurki przedstawiające zwierzęce totemy trafią do nich, zostaną wypalone w Instytucie Designu w Kielcach.
Wypał jest długotrwały, bardzo pieczołowity i będzie kończył się szkliwieniem, więc nasze figurki będą naprawdę dopracowane i będą do odebrania w naszym pałacu, wrócą tutaj do Ostrowca po dwudziestego lutego. I każdy uczestnik będzie mógł sobie taką figurkę odebrać.
Ceramiczne warsztaty zostały zorganizowane w ramach programu towarzyszącego wystawie Ruch Tektoniczny. Ekspozycję tę można oglądać we wnętrzach Pałacu Wielopolskich do dwudziestego piątego lutego.